Entuzjastą wszelkich rozwiązań cyfrowych, które mogą ułatwiać funkcjonowanie gospodarki, instytucji publicznych i wszelkich działań natury społecznej. Natomiast jestem przeciwnikiem jakichkolwiek rozwiązań, które miałyby mieć element przymusu. Jedną z takich koncepcji jest między innymi wprowadzenie pieniądza cyfrowego jako wyłącznego środka płatności. To jest coś, co de facto spowodowałoby brak jakiejkolwiek prywatności, brak jakiegokolwiek pojęcia wolności społecznej. Dlatego też chciałem tutaj to wyraźnie podkreślić, że my jako grupa E K R jesteśmy przeciwni takiemu przymusowi przyszłości. Jesteśmy zwolennikami tego, aby usługi cyfrowe publiczne były łatwiej dostępne, ale jesteśmy przeciwnikami tego, aby na przykład stały się wyłączną bramą do tego, żeby na przykład korzystać z internetu, bo i takie pomysły były, żeby przez tożsamość cyfrową, tą właśnie państwową, dostęp do internetu przestał być anonimowy. Niektórzy na tej sali mieli takie pomysły, więc wyraźnie tego typu pomysłom trzeba powiedzieć nie. Natomiast musimy korzystać ze wszelkich nowych technologii po to, aby oczywiście Europa się rozwijała gospodarczo i żeby korzystała z tych możliwości, które daje chociażby sztuczna inteligencja. Ale korzystając z okazji, chciałbym jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Szanowni Państwo, my musimy rozpocząć też w tym miejscu debatę nad tym, w jaki sposób obywatele powinni mieć prawo do tego, aby kasować dane, które są przechowywane przez rejestry państwowe. Nie może być tak, że państwo przymusza na przykład przetrzymywanie danych osobowych, które nie są niezbędne przez piętnaście dwadzieścia lat. Rozpocznijmy też o tym dzisiaj debatę. Dziękuję bardzo.